Innowacyjne podejście do zarządzania finansami samorządów to jest coś, przed czym coraz częściej stoimy. My słyszymy o tym, że będzie mniej pieniędzy w nowej perspektywie. Dlatego musimy szukać rozwiązań, które będą budować i nabudowywać tak zwany fundament kapitałowy i oszczędności w każdej, w każdej gminie. Ale to nie tylko jedno rozwiązanie, żebyśmy zastanawiali się, jak zaoszczędzić i jak pewne pieniądze gdzieś tam odłożyć w skarbcu. Pewno niewiele samorządów może sobie na to pozwolić. Tylko jak przyciągnąć i uatrakcyjnić miejsca lokalnych samorządów dla przedsiębiorstw, przedsiębiorstw tych małych i średnich, którzy tworzą tak zwany krwioobieg i serce, a tak tym samym zasilenie budżetów poprzez podatki budżetów lokalnych samorządów. Rozwijające się małe i średnie przedsiębiorstwa zakotwiczają młodych ludzi w danej lokalizacji, a to stworzy możliwość rozwijania przedszkoli, szkół, transportu, a także rozwijania lokalnych społeczności.
Samorządy mogą pozyskać z Banku Gospodarstwa Krajowego nie tylko kapitał, ale przede wszystkim instrumenty typowo bankowe, a więc kredyt na finansowanie budownictwa mieszkaniowego. Mogą pozyskać również instrumenty bezzwrotne, dotacje na specjalnie zdefiniowane w ustawie typy budownictwa, więc budownictwo socjalne, noclegownie, ogrzewalnie dla najsłabiej uposażonych. Kapitał jest wykorzystywany w formie zaangażowania funduszu inwestycyjnego i z tego również samorządy mogą korzystać.
Bank Gospodarstwa Krajowego jest partnerem od wielu, wielu lat i w pierwszej i w drugiej perspektywie dystrybuowania środków europejskich był przede wszystkim tym, który zapewniał wkład własny i domknięcie tego modelu finansowania dużych inwestycji infrastrukturalnych. Ale z drugiej strony Bank Gospodarstwa Krajowego jest również znakomitym partnerem w wyszukiwaniu takich alternatywnych modeli finansowania. Przykładem emisja obligacji przychodowych przez miasto Lublin, właśnie zrealizowana wspólnie z B G K.
Nasza analiza pokazuje, że przede wszystkim miasta na prawach powiatu, a także województwa w sytuacji nawet w miarę dobrej makroekonomicznej nie będą w stanie jedynie środkami dłużnymi sfinansować utrzymania swoich nakładów inwestycyjnych w najbliższych latach. Będą musiały sięgać po środki nie generujące zadłużenia. Dotyczy to w mniejszym stopniu gmin i powiatów, ale one także w przypadku szczególnie jakichś spadków nadwyżek operacyjnych czy spadków makroekonomicznych na przykład, też będą musiały sięgać po inne źródła finansowania inwestycji, a nie dłużne.